W tym filmiku pokażę Ci, jak możemy wejść do trybu odzyskiwania, czyli Recovery Mode, oraz jak z tego trybu wyjść w Motorola Edge sześćdziesiąt Fusion. Aby dostać się do tego trybu, najpierw musimy wyłączyć nasze urządzenie. Ja w moim wypadku nacisnę przycisk boczny oraz przycisk od podgłośnienia, aby pokazać menu zasilania. I teraz wybieramy wyłącz. Czekamy, aż telefon nam się całkowicie wyłączy. I kiedy już nam się on całkowicie wyłączy, musimy nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny oraz przycisk od przyciszenia. I trzymamy tak przez kilka sekund, dopóki nie pojawi nam się właśnie takie oto menu, Fast Boot Mode tak zwany. Tutaj nawigujemy za pomocą przycisków głośności, szukamy Recovery Mode i zatwierdzamy przyciskiem bocznym. Następnie nasz telefon się uruchomi i za chwilę zobaczymy martwego Androida na środku z tekstem No Command. W takim wypadku, kiedy nam się pojawi, musimy nacisnąć i przytrzymać przycisk boczny i podczas trzymania przycisku bocznego musimy nacisnąć przycisk od podgłośnienia, czyli coś takiego. Naciskam i przytrzymuję przycisk boczny i naciskam przycisk od podgłośnienia. I teraz jesteśmy w Android Recovery w trybie, w trybie odzyskiwania. I oczywiście tutaj również nawigujemy za pomocą przycisków głośności i zatwierdzamy przyciskiem bocznym. Jeżeli chcemy wyjść z tego trybu, to musimy wybrać pierwszą opcję Reboot System Now, czyli ponownie uruchom system. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.